Z tej strony Witek i dzisiaj chcę wam odpowiedzieć na pytanie, dlaczego nie nagrywam CS-a, dlaczego tak mało gram w tego CS-a. Wystarczy przejrzeć moją historię meczy. Tu cheaterzy, tu cheaterzy, tu cheaterzy, tu cheaterzy, tu cheaterzy. Ale takiego cheatera jeszcze kurwa nie widziałem w tej grze. Już tłumaczę. Generalnie, ten cheatował, ale jeszcze nie był taki obvious, nie? Ten tak samo. Prawdopodobnie dostawał info od tego typa, który się nazywa Simon. To jest gość, który, jak zobaczycie, jest jakby tego, to jest clue dzisiejszego tematu. Też demo jest spierdolone, jeżeli chodzi o CS2. W ogóle ta gra jest jeszcze niedopracowana, mam naprawdę dużo spadki FPS-ów, dlatego też nie nagrywam go. Ale dlaczego mało gram w tego CS-a, już wam tłumaczę.
This isn't the killing house anymore.
Tutaj oczywiście nic się nie będzie działo, ponieważ on będzie się krył.
This is real life.
W pierwszej rundzie go nawet chyba zajebałem. Ale chwila, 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 chwila. Przejdźmy do rundy, gdy on będzie miał skauta. O, ma skauta. Dobra. Ma scout cisza. Kurwa, nie umiem się odnaleźć w tym menu.
Fire. Grenade out.
Niby kurwa tam testuję jakieś smoki.
Smoke. Flashbang. Throwing smoke.
Patrz to.
Grenade out.
Niby skanuje, pa, przeskanował typa. Widzicie to? Ale to jeszcze nic, to jeszcze nic. Przyspieszę wam troszeczkę. Sobie stoi, kurwa nic nie rusza się. Chyba skumał, co odjebał. Dobra. Patrzcie to. Wie, że tam jest. Niby skanuje, pa. Patrz to. Ale to jeszcze nic. Przejdźmy do ostatniej rundy. Tych rund było bardzo mało, dlatego że przepierdoliliśmy ten mecz 13-3.
Przejdźmy do ostatniej rundy. I tutaj się zadziało coś magicznego. Sobie zobaczcie. Z miejsca
No more talking. Now we fight.
zacznie bunny hopować. Ale bunny hopy nawet nie strajfuję.
Throwing the flashbang.
Patrz to. Zabił. Zabił znowu. Zabił mnie w skoku. I jeszcze raz zabił. Pa. I ktoś mi powie, że on jest kurwa czysty. I ktoś mi powie, że ta przegrana z moim tutaj teamem jest kurwa sprawiedliwa. No nie jest sprawiedliwa. Dostałem minusowe punkty, minus 104. Dziękuję temu typowi, dziękuję też Valve za dopracowaną grę, za dopracowany anti-cheat i znacie już odpowiedź, dlaczego tak mało gram w tego CS-a. Nara.